A jako ostatni wykład w tej sesji zapraszam pana profesora Ryszarda Stockiego z wykładem Transdyscyplinarny charakter antropologii Karola Wojtyły. Prosimy.
Dziękuję bardzo. Po pierwsze dziękuję księdzu profesorowi za zaproszenie. Czuję się zaszczycony. Muszę powiedzieć, że pierwszy raz jestem aż w tak, można powiedzieć, gronie nobliwym wojtyłologów wszelkich, więc jestem zachwycony jak ryba w wodzie. Ja może zacznę od anegdotki, bo żeby zrozumieć to, co potem powiem, bo tak nie chcę od razu przeskakiwać do transdyscyplinarności, bo może być za trudne, ale mój kiedyś nauczyciel, kolega profesor Krzyżewski na doktoratach, na różnych obronach doktoratu zawsze zadawał takie jedno pytanie. Można było być pewnym, że jak Krzyżewski jest na obronie, to zada jedno pytanie naszym psychologom i zawsze to pytanie brzmiało, na jakich podstawach antropologicznych jest zbudowany pana doktorat? No i odpowiedź była, nie, taka była, no nie wiem. No, <laughs> jakieś takie było. No i no właśnie, ale będąc uczniem Krzyżewskiego, no, byłem bardzo wyczulony na to i muszę powiedzieć, że uprawiając psychologię cały czas właściwie mi wstyd. Dlatego, że no po prostu dla psychologów, nie wiem, czy państwo macie głównego nurtu, po prostu ludzie to są taki rodzaj trochę lepszych zwierząt. No i teraz jak mówimy o tym, żeby, jak mówię o konieczności transdyscyplinarnego podejścia, jako psycholog widzę tutaj, no nie jest kwestia jakiejś tam akademickiej dysputy, to jest problem tego, że takie ujęcie psychologii sprawia, że mamy niesamowitą ilość problemów we współczesnym świecie. Zredukowanie człowieka do zwierzęcia doprowadza do wszystkich efektów, które mamy potem, czyli mamy depresję, rozwody, niechęć. Jeżeli 60% kobiet mówi, że nie lubi dzieci i dlatego ich nie chce mieć, nie chce w ogóle brać ślubów, nie chcą zakładać rodziny. To wszystko są efekty błędnej antropologii, gdzieś na samym początku. Więc sprawa jest bardzo poważna.
Wszystkie te problemy nazywa się, już w tej chwili jest nazwa na te problemy, po angielsku to się nazywa wicked problems, a po polsku problemy złośliwe. Problem złośliwy to jest taki problem, który ma wysoki poziom złożoności, niepewności, rozbieżności wartości różnych rozbieżnych interesariuszy. To jest coś, co żeśmy sobie stworzyli. Stworzyliśmy to przez wieki, dzieląc, tutaj wiem, że to jest grono takie, które jak zacznę mówić o tych podziałach może być, ale już pierwsze rozdzielenie teologii od filozofii już było pierwszym problemem. Potem w ramach filozofii kolejne podziały. I efekt jest taki, że w pewnym momencie technologia oddzieliła się od nauki, od etyki. Długo by mówić. <clears throat> I teraz dla mnie, jak mówię, dlaczego ja mówię o transdyscyplinarności? Dlatego, że przez ostatnie kilkadziesiąt lat, to jest kwestia 30 lat, okazuje się, że lekarstwem na problemy złośliwe, czyli jedynym sposobem na to, żeby sobie z nimi poradzić, to właściwie są trzy. Po pierwsze, uczestnictwo, czyli partycypacja różnych interesariuszy w rozwiązywaniu tych problemów. Drugie to jest adaptowalność, czyli reaktywność na to, co robimy, żeby, jeżeli nie działa, to zmienić. I trzeci, można powiedzieć, warunek, to jest właśnie transdyscyplinarność, tylko spojrzenie zupełnie inne niż to się do tej pory wydawało. Ponieważ słowo transdyscyplinarność niekoniecznie jest takim bardzo popularnym słowem, to pozwolę sobie je pokazać w takich króciuteńko tylko takie trzy definicje. Dyscyplinarność albo intradyscyplinarność to jest dla wszystkich zrozumiała, oczywista, no po prostu lekarz leczy, prawda, koniec, nie ma <laughs> tutaj dyskusji. On się zna na tym, czy człowiek jest chory, czy zły i dlaczego. I idziemy do lekarza, bo on ma nas wyleczyć. <clears throat> Multidyscyplinarność to jest wtedy, kiedy lekarz nie pomaga i zaczyna chodzić do innych, prawda, specjalistów. Każdy specjalista ma swoje zdanie, ale oni niczego tutaj nie zmieniają. Po prostu musimy sobie wybrać, czy wierzymy psychologowi, psychiatrze, księdzu. Różne dyscypliny mogą się wypowiadać na nasz temat. Trzeci to jest interdyscyplinarność. To już jest pewien połączenie Pewna synteza spojrzeń. I to jest ten trzeci. Pominę, jest taka dziedzina, która jest mało <laughs> popularna, crossdyscyplinarność. Coś, co jest nam bardzo potrzebne. Ja bym bardzo chciał, żeby na przykład na naszym wydziale się to zdarzyło, kiedy jedna dziedzina patrzy na efekty i działania drugiej dziedziny. To jest crossdyscyplinarność i to by się przydało. Na przykład ja bym bardzo chciał, żeby filozofowie popatrzyli na psychologów, co oni robią i ocenili ich. Ale to zostawiamy na razie i mamy na końcu transdyscyplinarność, którą można powiedzieć, że jest to tworzenie nowych ram intelektualnych, wykraczających poza perspektywy dyscyplinarne. Czyli można powiedzieć, transdyscyplinarność polega na tym, że tak de facto my łączymy i tworzymy nowy aparat naukowy z tych różnych obszarów. No i teraz ja stawiam tezę, taką odważną, i teraz będę <laughs> próbował walczyć, że być może, ja nie wiem, że być może Wojtyła właśnie takim transdyscyplinarnym myślicielem jest. I teraz, <clears throat> żeby to udowodnić, postanowiłem odwołać się do takiej, jest taki karta transdyscyplinarności. W 1994 roku Nicolescu i jego zespół zebrali się i stworzyli taką instytucję, która i właśnie taki, można powiedzieć, ja nie wiem, manifest transdyscyplinarności, <clears throat> w którym jest tam najpierw jest szeroka preambuła. Generalnie nie będę jej omawiał, chociaż tutaj mam w notatkach również odniesienia wojtyłowych różnych tekstów do tej preambuły, która według mnie też potwierdza, ale ponieważ są to najczęściej teksty związane ze współczesnością, tą trudną współczesnością, którą można powiedzieć już dopiero musiał sobie z nią poradzić jako papież, w związku z tym są to najczęściej dokumenty papieskie. Natomiast już w samych zasadach, artykułach tej karty, no wydaje mi się, tutaj już można się odwołać do samej filozofii większości. Czyli teraz bym przeszedł do takiej analizy, czy ta, można powiedzieć, czy Karol Wojtyła rzeczywiście jest ewentualnie transdyscyplinarny. Zrobię tylko dwie uwagi co do samej preambuły, bo jeden z zapisów preambuły tak mi się spodobał, że powiedziałem, no muszę się podzielić z tym, co tutaj przeczytałem. Drugi punkt preambuły jest taki. Tylko forma inteligencji zdolna do uchwycenia kosmicznego wymiaru obecnych konfliktów jest w stanie stawić czoła złożoności naszego świata i obecnemu wyzwaniu duchowego i materialnego samozniszczenia gatunku ludzkiego.
To jest, można powiedzieć, no, mocne zdanie. Jeszcze raz powtórzę, tylko forma inteligencji zdolna do uchwycenia kosmicznego wymiaru. No, przerażenie może nas ogarnąć, bo to wygląda na to, że już ludzka inteligencja tutaj nie pomaga, <clears throat> jeżeli mamy wymiar kosmiczny. <clears throat> Natomiast ja myślę, że znajdujemy odpowiedź Karola Wojtyły w Fides et Ratio. Znalazłem taki fragment. Wiara wykracza nie po to, aby pozbawić rozum autonomii albo ograniczyć przestrzeń jego działania, lecz po to tylko, by uzmysłowić człowiekowi, że w tych wydarzeniach objawia się i działa Bóg Izraela. Dogłębne poznanie świata i dziejowych wydarzeń nie jest zatem możliwe, jeśli człowiek nie wyznaje zarazem wiary w Boga, który w nich działa. Wiara wyostrza wewnętrzny wzrok i otwiera umysł, pozwalając mu dostrzec w strumieniu wydarzeń czynną obecność opatrzności. No i teraz to jest wyzwanie dla teologów. My w psychologii mamy w ogóle bardzo dużo różnych inteligencji. Myślę, że gdyby przedefiniować wiarę jako typ inteligencji, może zrobić karierę. Nie wiem, czy teologowie <laughs> są na to już gotowi, żeby nam taki coś zadać. Drugą rzecz, którą chciałbym wyciągnąć z tej preambuły, złapałem autorów tej karty na pewnym błędzie i zobaczymy, czy Państwo się ze mną zgodzą. Mianowicie piszą oni szósty, ostatni punkt <clears throat> preambuły mówi coś takiego. Podczas gdy jednocześnie nadzieja jest odpowiednikiem wszystkich wyżej wymienionych wyzwań, nadzieja, że ten niezwykły rozwój wiedzy może ostatecznie doprowadzić do ewolucji, i teraz jestem nieróżniącej się od rozwoju naczelnych w istoty ludzkie. No, tutaj mamy ewidentnie antropologię, która jest daleka od <laughs> antropologii personalistycznej, ale proszę teraz posłuchać, co piszą w pierwszym artykule autorzy manifestu. Uwaga. Każda próba zredukowania istoty ludzkiej poprzez formalne zdefiniowanie, czym jest istota ludzka i poddanie jej redukcyjnym analizom w ramach struktur formalnych, bez względu na to, jakie one są, jest niezgodna z transdyscyplinarną wizją. Czyli widzicie Państwo, myślę, że to jest oczywiste, nie wiem, dlaczego autorzy tego nie widzieli, że pierwszy artykuł tej karty transdyscyplinarności jest w sprzeczności z ostatnim punktem preambuły. Prawda? No bo sami mówią, że nie będą żadnej wizji używać, natomiast sami używają, sami odnoszą się do takiej redukcjonistycznej dosyć wizji człowieka. No i teraz, co znajduję u Wojtyły w odpowiedzi na tą, czy można i jak, na tą lęk o tą redukcję, no pisze Wojtyła tak. Fides et ratio tutaj niestety również. Mówię niestety, bo wczoraj w czasie pan profesor Burgas powiedział, że no jednak encykliki to nie jest tak dokładnie myślenie Wojtyły, to jest cały zespół, który pracuje najczęściej i tak dalej, więc w związku z tym lepiej jak mamy na pewno taki mocny tekst. Ale przeczytam mimo wszystko. Tajemnica człowieka wyjaśnia się naprawdę dopiero w tajemnicy Słowa wcielonego. Stwierdza Konstytucja Gaudium et Spes. Nie wiem, doktor Rostworowski twierdzi, że te fragmenty tego typu z Gaudium et Spes sam Wojtyła w czasie Soboru Watykańskiego dopisywał, więc być może to również jest jego dzieło, ale pisze dalej. Poza tą perspektywą tajemnica osobowego istnienia pozostaje nierozwiązywalną zagadką. Gdzie indziej człowiek mógłby szukać odpowiedzi na dramatyczne pytania, jakie stawia sobie w obliczu bólu, cierpienia niewinnych i śmierci, jeśli nie w świetle promieniującej z tajemnicy męki śmierci zmartwychwstania Chrystusa. Według mnie jest to spojrzenie absolutnie zgodne z tą regułą, bo mamy każda próba zredukowania, a po drugiej stronie mamy, to jest tajemnica. Tajemnica nie jest redukcją. Tajemnica jest otwartością, bo tajemnicę poznajemy, cały czas jesteśmy otwarci na to, żeby ją zgłębiać. W związku z tym, ale na końcu tego zgłębiania, czy na początku, mamy jednak fakt zmartwychwstania. Mamy prawdę, do której się cały czas Wojtyła odnosi. Więc to jest pierwszy punkt. Drugi artykuł karty. Uznanie istnienia różnych poziomów rzeczywistości rządzonych przez różne typy logiki jest nieodłączną częścią transdyscyplinarnej postawy. Każda próba zredukowania rzeczywistości do jednego poziomu rządzonego przez jedną formę logiki nie leży w zakresie transdyscyplinarności. No tutaj można powiedzieć, wczoraj mieliśmy taki przykład bardzo wielu tego typu problemów, które jest przy interpretacji myślenia Karola Wojtyły. Tutaj z osoby i czynu Postanowiłem wybrać taki fragment, który dokładnie na ten temat się wypowiada Wojtyła. W czynie ludzkim biorą udział różnorodne dynamizmy właściwe człowiekowi w warstwie somatycznej oraz warstwie psychicznej jego naturalnej potencjalności. Każdy czyn jest jakimś scaleniem, jednakże pojęcie scalenia wskazywałoby tylko na ukształtowanie całości z homogennych części, co w wypadku czynu nie zachodzi. Bardziej w innym miejscu oczywiście woli używać Wojtyła pojęcia aspektu, tak, że jakby to jest różne spojrzenia na tą samą rzeczywistość. Artykuł 3 karty mówi tak. Transdyscyplinarność uzupełnia podejścia dyscyplinarne, powoduje pojawienie się nowych danych i nowych interakcji z zewnątrz spotkania między dyscyplinami. Oferuje nam nową wizję natury i rzeczywistości. Transdyscyplinarność nie dąży do opanowania kilku dyscyplin, ale ma na celu otwarcie wszystkich dyscyplin na to, co je łączy i na to, co leży poza nimi. No i tutaj znowu posłużę się znowu Fides et Ratio. W wyniku tego ukształtowała się w ludziach współczesnych, a nie tylko u nielicznych filozofów, postawa ogólnego braku zaufania do wielkich zdolności poznawczych człowieka. Pod wpływem fałszywej skromności człowiek zadowala się prawdami cząstkowymi i tymczasowymi i nie próbuje już stawiać zasadniczych pytań o sens i najgłębszy fundament ludzkiego życia osobowego i społecznego. Można powiedzieć, że stracił nadzieję na uzyskanie od filozofii ostatecznych odpowiedzi na te pytania. Czyli można powiedzieć, tą nadzieję dokładnie widzi Wojtyła, jakby odpowiedź na to znalezienie nowych danych. Kolejny artykuł. Kamieniem węgielnym transdyscyplinarności jest semantyczne i praktyczne zjednoczenie znaczeń, które przekraczają i wykraczają poza różne dyscypliny. Zakłada ona otwartą racjonalność poprzez ponowne zbadanie pojęć, definicji i obiektywności. Nadmiar formalizmu, sztywność definicji i roszczenie do całkowitej obiektywności pociągające za sobą wykluczenie podmiotu mogą mieć jedynie negatywny wpływ na życie. <clears throat> No i teraz osoba i czyn. Pisze tak Wojtyła. Zachodzi natomiast coś więcej. Owe dynamizmy właściwe ludzkiej somatyce oraz psychice biorą czynny udział w integracji.
Jednakże nie na swoim właściwym poziomie, ale na poziomie osoby. Czyli można powiedzieć, że tym nowym, zjednoczonym pojęciem, które tutaj ma służyć temu, jest dokładnie to pojęcie osoby, o której mówi Wojtyła. Artykuł 5. Wizja transdyscyplinarna jest zdecydowanie otwarta, o ile wykracza poza pole nauk ścisłych i wymaga ich dialogu i pojednania z naukami humanistycznymi i społecznymi, a także ze sztuką, literaturą, poezją, doświadczeniem duchowym. Właściwie po wczorajszym <clears throat> wystąpieniu Keitha Hołda już nie musiałbym tego udowadniać, ale może przeczytam w Osobie i czynie. Dynamizmy właściwe somatyce oraz psychice człowieka w tej wyższej jedności osoby i czynu jakby znikają, tracą swoją odrębność. Nie znaczy to jednak, że przestają istnieć. Istnieją i realnie współtworzą dynamiczną rzeczywistość czynu osoby. W każdym czynie dokonuje się to w jakiś inny sposób, w zależności od jego indywidualnej specyfiki, czyli znowu mamy to przekroczenie tych różnych ram dyscyplinarnych. Artykuł 6 mówi coś takiego. W porównaniu z interdyscyplinarnością i multidyscyplinarnością, transdyscyplinarność jest wieloodniesieniowa i wielowymiarowa. Czyli można powiedzieć, że problem z transdyscyplinarnością jest taki, że ona jest bardzo złożona. Znaczy, że żeby odpowiedzieć na złożoność świata, mamy troszeczkę jakby rodzaj izomorfizmu, musimy odpowiedzieć złożonością naszego aparatu poznawczego. Patrz, jakby i tutaj właśnie o tym mówi. Biorąc pod uwagę różne podejścia do czasu i historii, transdyscyplinarność nie wyklucza horyzontu transhistorycznego. I teraz pisze Wojtyła tak. Oto człowiek w swej psychosomatycznej złożoności stanowi taką wielość i różnorodność, której poszczególne elementy są ściśle ze sobą powiązane, przy czym wzajemnie się warunkują i wzajemnie do siebie uzależniają. Dokładnie, mało tego, można powiedzieć, Wojtyła jeszcze wychodzi poza to, dlatego że on tak naprawdę mówi o tym wszystkim na poziomie pojedynczej osoby. To się wszystko dzieje u jednej osoby, czyli ta złożoność, jak się bierze pod uwagę jeszcze tą różnorodność ludzi, no to to już jest rzeczywiście Dalej, artykuł 7. Transdyscyplinarność nie stanowi ani nowej religii, ani nowej filozofii, ani nowej metafizyki, ani nauki o naukach. Wojtyła w Osobie i czynie pisze: ostatecznie zrozumienie siebie samego składa się z wielu zrozumień. Poniekąd tak jak doświadczenie z wielu doświadczeń. Wydaje się, iż każde doświadczenie jest zarazem jakimś zrozumieniem. Myślę, że dokładnie to jest to. Artykuł 8. Godność istoty ludzkiej ma zarówno wymiar planetarny, jak i kosmiczny. Pojawienie się istot ludzkich na Ziemi jest jednym z etapów w historii wszechświata. Uznanie Ziemi na nasz dom jest jednym z nakazów transdyscyplinarności. Każda istota ludzka ma prawo do obywatelstwa, ale jako mieszkaniec Ziemi jest również istotą transnarodową. Uznanie przez prawo międzynarodowe tej podwójnej przynależności do narodu i do Ziemi jest jednym z celów badań transdyscyplinarnych. I tutaj dużo by można mówić, ale myślę, że to podstawową rzeczą jest fakt człowieczeństwa jako takiego. U Karola Wojtyły mamy do czynienia z człowieczeństwem. Zdolność uczestniczenia w samym człowieczeństwie każdego człowieka stanowi rdzeń wszelkiego uczestnictwa i warunkuje personalistyczną wartość wszelkiego działania i bytowania wspólnie z innymi, czyli dokładnie tym obywatelstwem z tej karty tak naprawdę jest tutaj sam fakt człowieczeństwa. <clears throat> Jeszcze mówi w innym miejscu, w głębi tej rzeczywistości, jaką stanowi wspólnie działać, wspólnie bytować, coraz wyraźniej odsłania się uczestnictwo jako właściwość osoby, czynu i zarazem jako podstawa autentycznej wspólnoty ludzkiej, czyli dokładnie to obywatelstwo jest tą właśnie wspólnotą ludzką. Artykuł 9. Transdyscyplinarność prowadzi do otwartej postawy wobec mitów i religii, a także wobec tych, którzy szanują je w duchu transdyscyplinarnym. I teraz posłuchajmy, jak Wojtyła, co proponuje Wojtyła. Uczestnictwo to jednak w grupach, które łączy doraźna wspólnota działania. Dokładnie również wszelkie religie są doraźnymi wspólnotami działania. Nie przejawia się i nie urzeczywistnia w takiej mierze, jak we wspólnotach, którym odpowiada stałość na gruncie samego bytowania, jak na przykład we wspólnocie rodzinnej, narodowej, religijnej czy państwowej. Aksjologia takich wspólnot, która wyraża się w dobru wspólnym, jest o wiele głębsza. Czyli dokładnie mamy znowu zaakceptowanie tego faktu, że w różnych religiach, mitach nawet możemy się dochodzić do prawdy.
Artykuł 10. Żadna pojedyncza kultura nie jest uprzywilejowana względem żadnej innej kultury. Podejście transdyscyplinarne jest z natury transkulturowe. Tutaj znalazłem nawet dwa miejsca, również z Fides Ratio. Nie należy za to ponadto zapominać, że szczególny wkład myśli filozoficznej polega na tym, że pozwala ona rozpoznać zarówno w różnych koncepcjach życia, jak i w kulturach nie to, co ludzie myślą, ale jaka jest obiektywna prawda. Czyli nie boimy się innych kultur, dlatego że mamy prawdę. My opieramy się na obiektywnej, dążeniu do obiektywnej prawdy. W innym miejscu pisze tak. Człowiek jest jednocześnie dzieckiem i ojcem kultury, w której żyje. We wszystkie przejawy swego życia wnosi coś, co odróżnia go od reszty stworzenia. Nieustanne otwarcie na tajemnice i nieugaszone pragnienie wiedzy, w konsekwencji każda kultura kryje w sobie i wyraża dążenie do jakiejś pełni. Można zatem powiedzieć, że w samej kulturze zawarta jest możliwość przyjęcia Bożego objawienia. Czyli wracamy, każda kultura może prowadzić do tego celu, o którym tutaj mówię. Artykuł 11. Autentyczna edukacja nie może cenić abstrakcji bardziej niż innych form wiedzy, musi nauczać kontekstowych, konkretnych i globalnych podejść. Edukacja transdyscyplinarna na nowo docenia rolę intuicji, wyobraźni, wrażliwości i ciała w przekazywaniu wiedzy. Transcendencja, mówi Wojtyła teraz z kolei, transcendencja osoby rozumiana w sposób metafizyczny nie jest bowiem czymś tylko abstrakcyjnym, dokładnie to samo. Stwierdzamy doświadczalnie, iż duchowe życie człowieka skupia się i pulsuje wokół prawdy, dobra i piękna. Można przeto śmiało mówić o pewnym doświadczeniu transcendentaliów, które idzie w parze z doświadczeniem osobowej transcendencji, czyli dokładnie tak powinniśmy się, można też edukacja na tych transcendentaliach, czyli różnoaspektowych podejściach skupiać. W artykule 12 rozwój gospodarki transdyscyplinarnej opiera się na założeniu, że gospodarka musi służyć człowiekowi, a nie odwrotnie. Tutaj musiałem się odnieść do encykliki Centesimus Annus. Króciutko, gospodarka bowiem jest tylko pewnym aspektem i wymiarem złożonej działalności ludzkiej. Jeśli jednak się ją absolutyzuje i produkcja oraz konsumpcja towarów znajdują się ostatecznie w centrum życia społecznego, stają się dla niej jedną niepodporządkowaną żadnej innej wartości, to przyczyny szukać należy nie tylko i nie tyle w samym systemie gospodarczym, co w fakcie, że cały system społeczno-kulturalny zapoznając wymiar etyczny i religijny, zostaje osłabiony i ogranicza się już tylko do wytwarzania dóbr i świadczenia usług. Nie wiem, czy jeszcze mam, ile czasu mam jeszcze? Nie mam w ogóle już czasu. Jak już nie mam czasu, to wszystkie inne ciągi dalsze polecam, jak ktoś mi adres mailowy, to mu prześlę. Natomiast tylko skonkluduję. Ja myślę, że tak, że według mnie antropologia Wojtyły nie tylko jest transdyscyplinarna w takim sensie łączenia i budowania nowego aparatu poznawczego, nowej ram intelektualnych, jak to się mówi, ale na dodatek wprowadza nowe elementy do samej transdyscyplinarności jej rozumienia. Wprowadza element prawdy, wprowadza element objawienia, czyli ta transdyscyplinarność jest dużo, dużo mocniej skonkretyzowana u Wojtyły niż w tej karcie transdyscyplinarności. Dziękuję bardzo.